Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić miksturkę na powolne opadanie w Minecraft. Do statywu alchemicznego wkładamy butelki z wodą, dodajemy płomienny proszek jako podpałkę i do tego netherową brodawkę. Niech się to tutaj przepala i robi. I nam się zrobiła klarowna miksturka i do tego dodajemy błonę fantoma i niech się to tutaj nam robi. I nam się zrobiła mikstura na powolne opadanie, ale jeśli byśmy chcieli przedłużyć czas, to dodajemy redstone, a jeśli byśmy chcieli wzmocnić tą miksturę, to dodajemy jasnopył. Ale ja chcę przedłużyć czas, więc dodaję redstone. I niech się to tutaj nam robi. I nam się przedłużył czas. I jeśli byśmy chcieli miotaną miksturkę, to dodajemy proch. I nam się zrobiła miotana miksturka. A jeśli byśmy chcieli trwałą miksturkę, to dodajemy oddech smoka i niech się tutaj nam robi. I nam się zrobiła trwała miksturka powolnego opadania. I teraz weźmy sobie ją przetestujmy. O, no i działa. I to będzie wszystko. Pa!